Wielu pszczelarzy w drugiej połowie stycznia umieszcza wpisy na różnych grupach pszczelarskich odnośnie stosowania ciasta. Informują oni, że już położyli ciasto na powałce, które ma zabezpieczyć rodziny, jeżeli okazałoby się, że tego pokarmu będzie na przykład za mało. Z uwagi na to dostaję wiele wiadomości prywatnych, czy stosować już ciasto, a jeżeli tak, to ewentualnie jakie. Osoby, które śledzą mnie dłużej, wiedzą, że nie jestem jakimś wielkim zwolennikiem ciasta, a zwłaszcza stosowaniem go na wszelki wypadek. Jeżeli rzeczywiście jest jakiś problem z zapasem, wtedy wolę dołożyć dodatkową ramkę z pokarmem. Ewentualnie, jeżeli komuś na to pozwala konstrukcja ula, warto dołożyć nadstawkę, gdzie umieszczamy ewentualnie zapas pokarmu. Natomiast w niektórych sytuacjach ciasto nie jest najgorszym pomysłem. Jeżeli już musimy stosować ciasto tak wcześnie, to zawsze stosujemy ciasta bez dodatków, czyli zwykłe białe ciasto. Na ciasta na przykład z pyłkiem przyjdzie czas, ponieważ w tej chwili mamy jeszcze styczeń, pszczoły powinny spokojnie zimować, no i nie ma za bardzo sensu, aby przyspieszać rozwój. Z uwagi na to, że zimy są coraz cieplejsze, pszczoły, co za tym idzie, wykazują większą aktywność, zużywają większej ilości pokarmu. Niestety, ale musimy zmienić nasze podejście do zakarmiania pszczół. Musimy kontrolować stan zapasu, a jeżeli jest to konieczne, to oczywiście taki zapas uzupełniamy, tak aby nasze pszczoły były w stanie przetrwać do wiosny, kiedy możliwy będzie normalny przegląd i ewentualnie odpowiednie ustawienie gniazda. W następnym tygodniu temperatura ma wynosić u mnie siedem osiem stopni Celsjusza. Nie jest to normalne jak na tą porę roku, ale tak naprawdę nie mamy na to zbyt wielkiego wpływu. Po prostu musimy być coraz bardziej elastyczni, jeżeli chodzi o gospodarkę pasieczną.